No właśnie, ta sytuacja, ta sytuacja rzeczywiście jest, jest, nie, nie jest normalna, jeśli chodzi, jeśli chodzi, niestety D A Z N zaczyna robić podobne rzeczy, co kiedyś Eddie Hearn zapowiadał, że nigdy robić nie będą, a mianowicie my zawsze szanujemy pięściarzy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta sytuacja tutaj w tej chwili wygląda, z mojej strony tego, co ja słyszę, że to praktycznie tutaj Eddie Hearn nie ma nic do gadania, tylko kiedy, kiedy Gennady Gołowkin stwierdzi, no wiesz co, ja mogę wyjść, to wtedy wyjdę, no bo, bo ten termin, który był podawany osobiście przez niego, to nie jest to, że ja podałem ten termin, ktoś podał, ty podajesz, Eddie Hearn podał datę Chicago i na to było przygotowane między innymi Chicago, jakby nie było, tu mieszkam, sala Wintrust, gdzie to ma się, o, o, ma się, um, ma się odbywać, była zarezerwowana ten termin lutowy, wszystko wyglądało, że okej. Okay. Telefon od Gennadija Gołowkina, wiesz co, słuchaj, ja jeszcze tak z miesiąc potrzebuję, może więcej, więc to jest, to wszystko z tego wynikło. No, kiedyś to było nie do pomyślenia, że to pięściarze ustalali, kiedy będą walczyć, zwłaszcza zarabiając dwanaście milionów dolarów za walkę, bo tyle zarabia Gołowkin. Natomiast teraz to wygląda, z tego co słyszę od ludzi związanych z Gołowkinem, jemu chodzi o to, żeby zawalczyć dwa razy w tym roku i żeby przerwa między walką z Szeremetą, bo oczywiście oni wszyscy zakładają, że Szeremeta odhaczony I B F i tam później go, ten e, Canelo jak zawsze w, w terminie wrześniowym, żeby to, żeby to tak wyglądało. No ale z twojego punktu widzenia, co ciebie to obchodzi? Ty masz jednego mistrza świata, drugiego masz pretendenta. Teraz to, to co mówisz, jak, jak się przygotować? Kamil kontra Gołowkin. Wiele, wiele, twoja opinia na ten temat. Oczywiście, że nie będzie faworytem. Oczywiście, że zdecydowanym faworytem będzie Gołowkin. Nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Natomiast nie da się również ukryć, że ten, ten Gołowkin, którego widzimy dzisiaj, jakby była odwrotna decyzja w walce z Derewianczenką, to nikt by słowa nie powiedział.
Tak, tak. Znaczy tu chciałbym, jeśli mówimy o, o Kamilu, tak, chodzi nam o termin, natomiast Kamil już ma wszystko dogadane, tak? Wszystko dogadane, wszystko ma gdzieś tam i podpisane, zna, o co ma boksować, tylko czeka na termin. Natomiast Głowacki czeka i na to, i na to, tak? I, i to jest to, to też dla, dla zawodnika, który już, dlatego powiedziałem, coś zrobił, to, to już, no, też są też wa- ważne rzeczy inne, tak?
No właśnie.
Oprócz słów, tak? Natomiast u Kamila, tak, czekamy na termin, tak, wiemy, że, że e, Gołowkin będzie faworytem, natomiast Kamil, Kamil taki zakapior, on, on, on myślę, że jest zawodnikiem, który lepiej boksuje pod presją. On, on, on nie może dostawać zawodników słabszych, gdzie on wychodzi, on wie, że to walkę po prostu wyjdzie, po prostu wygra, tak? Po prostu, co by on nie robił, co by przeciwnik nie robił, on to wygra, tak? Kamil wtedy boksuje o wiele gorzej. I, i to też jest błąd, też jest sprawa motywacji, która, e, która nie powinna w ogóle zaistnieć, tak? W przypadku takiego poziomu. Natomiast tu chyba z, z motywacją problemu żadnego nie będzie absolutnie. Jakby był to, to, to Gennadij po prostu to <laughs> od razu to podbije i, i ta motywacja się pojawia moment, tak? Ale nie wierzę w to, że, że Kamil, Kamil, Kamil już jest na, nastawiony na, na ciężką walkę, na ciężką pracę, tak? I, i wie, jak ciężkie przed nim jest zadanie. No też sobie zdajemy sprawę, tak, że, że ja pamiętam Gołowkina z, z Grześkiem Proksą, tak, i, i, i już wtedy mówiłem przed tą walką, tak, że, że, że to jest, to jest najgorszy dla Grześka przeciwnik, który wtedy, wtedy mógł być. Z, każdym, z każdym innym wtedy by poradził, bo był naprawdę w świetnej formie, tak. Natomiast Gołowkinem w tych stylach, tak, po prostu, po prostu, po prostu nie dał rady, nie da rady i to, to w ringu się potwierdziło, tak. A, a, a potem, potem Gennadij się zrobił takim tym prawdziwym Triple G, tak. Pokazał klasę i zmiotał wszyscy, wszystkich i, i, i za bardzo to chyba nikt z nim boksować nie chciał, tak? Razem, razem z Solem, Solem Alvarezem, tak? Potem dopiero jak chłopak zaczął się no troszeczkę, może starzyć się, może nie starzyć się, ale, ale dopiero, dopiero te walki się zaczęły i, i teraz nie wiem czego ktoś zaczął go krytykować, tak? Słyszę dużą krytykę, że, że z kim on boksuje, z kim on boksował, a z nikim nie boksował, tak? Myślę, że po prostu z nim nikt nie, akurat ten typ zawodnika, z którym nikt nie chciał boksować. Także ciężka przeprawa przed nami, zdajemy sobie sprawę, ale, ale no co, no, no, nie brać, nie brać, nie brać takiej, takiej walki, no potem żałować całe życie.
Nie no.
Mówię teraz o, o, o stronie typowo sportowej, tak? No, jeśli, jeśli, jeśli mam charakter, jeśli, jeśli uważam się, że, że zapisałem się na ten boks będąc dzieciakiem i miałem marzenie zostać mistrzem świata, to, no to, no to jest teraz, proszę bardzo. Nie? I, i myślę, że u Kamila takie podejście w tej chwili jest.
Absolutnie. Fiodor, w ogóle dziękuję jeszcze raz, ale jeszcze przynajmniej dwa pytanka zadam, jeśli mogę. Pierwszy z nich wspomniałeś nazwisko Michała Cieśleki, Cieślaka, wspomniałeś nazwisko Kalengi, które funkcjonowało dokładnie tak jak byłeś jako ewentualny rywal Głowackiego. Byłem na kongresie W B C, gdzie to nawet, za, za, gdzie to, gdzie to, Makabu, przepraszam, gdzie to zarządzono nawet, więc jakby nie było, tak rzeczywistość wygląda. Natomiast Abstrahując od tych wszystkich rzeczy, które są z wielkimi znakami zapytania wyjazdu do, do no, zupełnie inne środowisko, bo to nie jest wyjazd z Warszawy do Nowego Jorku czy z Warszawy do Londynu, to jest wyjazd z Warszawy do Kinshasy, gdzie no, jest inaczej. Natomiast, natomiast kwestie, kwestie sportowe. Twoje spojrzenie z boku jako trenera, Michał Cieślak kontra Ilunga Makabu, co widzisz po stronie plusów Michała, co uważasz, że może być problemem w walce z takim przeciwnikiem jak Makabu?
No niewątpliwie wielkim plusem Michała jest determinacja, tak? Jest, jest młodość, jest determinacja, to jest jego pierwsza szansa, a wiem, wiem jak się zachowują zawodnicy, dostając tą szansę pierwszy raz, tak? Po raz pierwszy. Dają siebie wszystko, poświęcają temu wszystko, tak? I, i nawet, nawet jak coś w walce może nie iść, to mając charakter odpowiedni oczywiście, potrafią tą walkę e, przełamać, tak? To jest, to, to, to jest coś, co e, mam nadzieję, że to Michał ma, tak? Że, że wyjdzie i da siebie wszystko, oprócz tylko, że wiadomo, że na tym poziomie to już sam charakter
Tak.
nie wystarczy, tylko, tylko trzeba mieć umiejętności. No i zobaczymy, zobaczymy jak sobie poradzi. Sytuacja nie jest taka łatwa, tak? Bo on się szykował w Stanach na, na zawodnika e, praworęcznego, na Sefery, który, no wiadomo, te, te swoje latka już dawno, dawno, dawno ma za sobą i, i, i przyjechał do Polski, wrócił po obozie, tak, sparingowym i, i teraz, teraz to będzie, będzie też zadanie dla trenera, jak, jak to połączyć, dwa, dwa ciężkie obozy, tak, jak, jak nie zajechać chłopaku, czy, czy nie, nie dotrenować, tak, bo na pewno przerwę jakoś musiał mieć, tak, i, i teraz całkowicie yy, jak tam będzie w tej Afryce, tak, no, no też trzeba być przygotowany. No ja zawsze podchodziłem do takich rzeczy ostrożnie, tak, gdzie idziemy, ja byłem zawsze ostrożny, tam różne rzeczy robiliśmy z odżywianiem, z pokojami, natomiast no, tu jest, tu, tu jest Afryka i, i trzeba być gotowym na wszystko, może w taki sposób. Trzeba mieć z sobą w teamie osoby, które, które mm, troszeczkę w życiu widzieli, są doświadczeni przede wszystkim życiem i są bardzo nieufni, tak? To, to jest podstawa, moim zdaniem, które może teraz oczywiście, że ja takie rzeczy gadam, tak, o boksie, tak, natomiast to, to są detale, które czasami decydują w ringu o walkach na, na tym najwyższym poziomie, tak, to, to Michał na pewno musi, musi wiedzieć. Natomiast wierzę, że będzie przygotowany, wierzę, że da siebie wszystko, bo, bo różne rzeczy o nim yy, mogę mówić, ale charakter chłopak ma, tak, charakter ma, ma czym uderzyć. Yy, Makabu, moim zdaniem osobistym, już yy, po Belliu chyba to nie jest już troszeczkę ten zawodnik, bo, bo jednak widziałem, widziałem jak był zamroczony i w walce z Kudryszowem, i w walce z z Papinem, tak? W ostatniej rundzie tam też niewiele brakowało, żeby ta walka skończyła się przed czasem, tak? Także, także czyli potrzebny, potrzebny, potrzebny cios, tak? Potrzeba donieść, potrzeba donieść e, cios akcentowany do, do głowy Makabu. Wiadomo, że to nie będzie łatwo. Jest to zawodnik bardzo mocno bijący, zawodnik, który ładnie składa kombinacje i zawodnik, który będzie boksował, można powiedzieć, u siebie, tak? To, to też jest bardzo ważne.
Pytanie, którego jeśli bym nie zadał, to kibice by mi absolutnie nie wybaczyli. Natomiast, aha, jedna uwaga, proszę Państwa, ja nie dyskutowałem z Fiodorem, znamy się za długo tematu. W ogóle nie było. Łączyliśmy Skype'a i rozmawiamy w tej chwili. Muszę zadać. Czy kiedy rozpocząłeś treningi z Arturem Szpilką, namawiałeś go, żeby był pięściarzem wagi junior ciężkiej?
O, to jest grubsza sprawa, tak? Bo on przyszedł do mnie z zawodnikiem wagi cruiser, tak? Pamiętam, jak e, on miał problem zrobić tą wagę dla, na Wojtka Bartnika wtedy e, przed pójściem do więzienia, tak? On, on robił tą wagę. Nawet pamiętam, może to nie śmiech był, ale jego zabrali od razu po wadze, tak? Gdzie on nawet nie zdążył, ktoś tam sugerował, że dajcie chłopakowi chociaż do McDonalda tam obok hotelu był, tak? Żeby coś zjadł po tej wadze, tak? Bo był bardzo głodny. W więzieniu osiągnął wagę z ponad sto trzydzieści kilogramów, do mnie przyszedł sto dwadzieścia cztery. Był pomysł z początku, żeby on tą wagę robił, natomiast Artur przede wszystkim nie chciał tej wagi robić, w sensie takim, że nawet nie chodziło o da radę czy nie da rady, czy ciężko, nie ciężko, po prostu postanowił, że w wadze ciężkiej więcej zarabia się pieniędzy, tak mi się wydaje. I, i na tym się skupił. Całkowicie inne podejście było jego do, do odżywiania się. Tak, jakieś tam, wiadomo, pewne rzeczy pilnowałem, tak, na obozach czy na, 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 na walkach, tak, co chłopaki jedzą, co, w jaki sposób się odżywiają. Natomiast yy, Artur sobie postanowił, że no, no, ja pamiętam, ja pamiętam, były momenty, kiedy ja mu nie pozwalałem wejść na salę z wagą powyżej sto dziesięć kilogramów. sto dziesięć kilogramów. Pamiętam, było parę razy sto dziesięć sto i on wylatywał z treningu, tak. Do takiego, do takiego dochodziło. To była sprawa jego chęci, tak jak teraz on sobie powiedział, że on będzie boksował i, i, i będzie super i teraz on tak samo mówił wtedy o wadze, wadze super ciężkiej, tak? I, i wtedy myślę, że się nie dało tego zrobić, po prostu tak sobie. Teraz mówienie, że ja mówiłem, że jego waga cruiser to ta, a ja mówiłem, że faktycznie on dałby radę. Nie, wtedy on nie dałby rady zrobić tej wagi, po prostu, tak? Ja, ja teraz mam wątpliwości, bo, bo wiadomo o ten, o ten zakład teraz, tak, że nie chodziło mi o to, że on tą wagę zrobi. Ja jestem ciekawy, czy on to utrzyma. On waży w tej chwili, dzisiaj, dzisiaj z nim rozmawiałem w Hiszpanii, on waży dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem i pół, tak? Żeby on utrzymał tą wagę, tak? Żeby on utrzymał wagę, kiedy się zaczną walki, bo, bo też, też, też nie mówimy o walkach, o walkach na, na początek na pewno, tak? Że ktoś zaboksuje. Nawet powiem szczerze, nie znam planów teraz, kto będzie zawodnikiem, przeciwnikiem jego i kiedy on będzie boksował, natomiast ta czołówka, ta czołówka wadze cruiser też nie jest słaba, nie? Tam też potrafią chłopaki bić, biją, biją, może nie tak, nie mają tego tonażu, tak? Natomiast biją celnie, biją szybko, <laughs> biją bardzo dokładnie i, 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 i obu Arturowi się udało. Obu Arturowi się udało i na, na pewno dużo przed nim. Na szczęście, na, na szczęście jego trener, z którym też rozmawiam, gdzie on ma błędy przede wszystkim techniczne, tak? To musi poprawić, bo, bo z taką pracą nóg na pewno, z takim zachowaniem przed akcją, a po akcji, na pewno w, w czołówce, w czołówce wagi ciężkiej też nie zaistnieje, tak? Ja myślę, że trener przede wszystkim, myślę, że bardziej od Artura zdaje sobie z tego sprawę i, i, i na tym będą pracowali. Bardzo fajnie, że teraz wyjechali do, są w Hiszpanii, dwójkę pracują i, i na tym, myślę, mam nadzieję, się skupiają, tak? Także, także obu mu się udało z tą wagą cruiser, tak? Bo, bo myślę, że Artur był taką osobą, dla których by fajnie jakby, jakby było, istniałoby inna waga, na przykład waga do stu kilogramów, czy tam do dziewięćdziesięciu ośmiu, tam funtach, jak, jakby w funtach ładnie by to wyglądało, tak? Myślę, że to był tam przypadek, tak? Natomiast bicie się pomiędzy tym a tym też jest ciężko. Czy Artur będzie miał taką e, moc w wadze cruiser? E, trudno powiedzieć, bo ta dynamika jednak pójdzie teraz w stronę szybkości, a nie w strony, strony tonażu, w strony siły.
A dwa tysiące dwudziesty rok kończymy pytaniem coś, co ty chcesz powiedzieć kibicom. Mam nadzieję, że jest taka osoba, że jest taka jedna, jedna postać, którą, którą masz tam gdzieś z tyłu głowy, może nieczęsto mówisz publicznie, że w polskim boksie, że zwróćcie uwagę na dwa tysiące dwudziesty rok, mam nadzieję, że ten chłopak podskoczy do tego poziomu, który ja od niego oczekuję, albo który uważam, że, że, że ma talent. Czy jest taka osoba w polskim boksie? Masz, tak, masz kogoś takiego, bo masz nadzieję, że zrobi ten skok i zwróci na siebie uwagę, oj, coś mina, mina <laughs> jest średnia, jest coś.
Ja przede wszystkim, <laughs> przepraszam, ja przede wszystkim nie lubię takich deklaracji, bo, bo czasami się napędzi za bardzo i, i potem jest... E, to jest po pierwsze, po drugie, Co dla mnie może być tam, tych, tych, tych walk mistrzowskich miałem, parę wygranych w tych walkach mistrzowskich, więc dla mnie, dla mnie, żeby, wiesz co, czasami to jest tak, że chłopak nawet na niższym poziomie, który ma ograniczenia różnego rodzaju, większe niż ci, ci topowi pięściarze, jak on da z siebie maksa i, i da świetną walkę, ja, ja, ja cieszę się tak samo, jak jakby ktoś, kto... Ja, ja czasami, powiem szczerze, ja czasami, i to chyba zrozumiane, tak, cieszyłem się z walk, nie wiem, Krzysia Bieniasa czy, czy Jackiewicza, tak, z ich wygranych, niż wtedy, kiedy na przykład Diablo wygrywał walkę o Mistrzostwo Świata, tak, niektóry, każdy sobie może przypomnieć, tak, no ale tam stawka była inna i, i, i szło cały świat, a, a tu to było z tym różnie, tak, natomiast ja jednak, jednak staram się i cieszę się chyba z tego, że, że jednak patrzę bardziej na sport niż tą stronę biznesową, brudną zawodowego boksa, bardzo brudną stronę zawodowego boksa, która, która istnieje bez wątpienia i, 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 i to mnie czasami załamuje, czasami, czasami, czasami yy, sala mnie ratuje tylko, żeby, żeby to dalej ciągnąć i, i, i bo widzę czasami może więcej niż, niż, niż kibice, tak, co, co, co się dzieje i czasami się odechce, natomiast człowiek przychodzi na salę, widzę, widzę uśmiechy chłopaków, chęć do pracy i, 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 i ta praca dalej, dalej idzie, tak. Także życzę, życzę co? No mogę życzyć każdemu polskiemu, polskiemu zawodnikowi, żeby, żeby skoczył troszeczkę wyżej od swojego pułapu, który mu kto, ktoś inny wyzna, wyznaczył temu chłopakowi. Może ten chłopak ma wyższy pułap, może wystrzeli, może, może, może zaskoczy innych, tak, swoim poziomem boksowania i, i coś ruszy w ich karierach u niektórych zawodników, a, a, a ci inni po prostu udowodnią całemu światu, że, że są mistrzami i, i, i dzięki temu ustawią sobie i życie sportowe, i pozasportowe. Także to życie, to życie wszystkim polskim pięściarzom, nie tylko, nie tylko zawodowym, tylko też potrzebujemy sukcesów amatorskich, tak. I, a, a, a twoim widzom co? No, chcę, chcę żeby, żeby zobaczyli jak najwięcej, jak najwięcej programów twoich, gdzie, gdzie ty zaczynasz program Mamy to, tak? Coś takiego. <laughs>
<laughs> Fiodor, walnęliśmy old school, patrzę w tej chwili czterdzieści pięć minut, czyli prosiłem Fiodora o piętnaście dwadzieścia, ale moglibyśmy gadać godzinami, ale piętnaście rund old school, bez tych, bez tych dwunastu żeśmy walnęli.
Spotkamy się na kawie w naszym miejscu na kawie, spotkamy się i pogadamy dłużej troszeczkę, może tam w Nowym Jorku, może zaprowadzisz mnie może w Chicago gdzieś do lat. W Chicago mnie do żadnej kawiarni się nie zaprosiłeś. <laughs>
Proszę Państwa, wydało się w tej chwili, nagrane jest. Obyście jak najwcześniej przyjechali, obyście ta, oby, oby ta data została wreszcie potwierdzona, bo doskonale wiem, rozmawiając z pięściarzami, rozmawiając z trenerami takimi jak ty, nie ma niczego gorszego, jak nie znasz daty. Nie wiadomo, trenować mocno, trenować słabo, dwa dni odpoczynku, nie, dwadzieścia cztery na dobę. Nie ma niczego gorszego, czekamy na, czekamy, czekamy na tą datę. Ja dziękuję bardzo za, za, za twój czas. Fiodor Łapin, legendarna postać polskiego boksu. Co prawda, jak ja słyszę o kimś, że mówi legendarna postać, to albo ma pomnik, albo ma pomnik na cmentarzu.
Ja też, też tego nie, nie lubię.
Także nie, nie, <laughs> jeszcze wszystko jest okej. Legendarna za życia Fiodor Łapin. Dziękuję ci bardzo, Fiodor. Pozdrowienia dla, dla rodziny. Trzymajcie się mocno i do jak najszybszego zobaczenia. I nie wiem, no nie, nie wyobrażam sobie, jaka byłaby chwila twoja, jako trenera, żebyś w Chicago miał dwóch mistrzów świata na jednej gali. To księga rekordów.
Ja już to, ja już to przerabiałem, nie podkręcaj mnie, ja już to przerabiałem.
Dobra.
Spokojnie, ja stąpam bardzo, bardzo mocno po ziemi i, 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 i mnie to, ja wiem, że czasami przychodzą e, chwile wielkie, ale po nich zawsze przychodzą e, e, te porażki, które, które pomagają osiągnąć znowu te chwile piękne. Tak to działa ten świat i ten zawód. Po prostu ja sobie zdaję sprawę z tego i się nie zachłystam, także tam możesz takie rzeczy mówić, tylko na mnie to <laughs> nie działa.
Dzie- dzie- dziękuję bardzo jeszcze raz. Dziękuję, Fiodor.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.